Witam wszystkich, a dzisiaj jestem w Busku-Zdroju. Pójdę do jakiejś restauracji czy tam jakiejś knajpy wysoko ocenionej i zamówię dla was, no zjem ze dwa obiadki może. Zapraszam na film. Zobaczcie, projektantem tego był Marconi, także naszego Urzędu Miasta w Radomiu też. No i to jest jedno z najbardziej sławnych sanatoriów w Busku. Widzimy się przy jedzonku. Kawa zimowa z dynią. Niestety w Busku wypiłem tylko kawę, ale wracając podjechałem do zajazdu Wilczyniec, bo miał cztery i pół oceny i trzy tysiące dwieście opinii. Zobaczcie, jak wygląda goloneczka. No taka jest. Nie jest za duża, ale myślę, że będzie pyszna. To jest chyba przednia golonka, także jest chyba nie za duża. Nie, to jest chyba tylna. Dobra, zobaczcie, jaka kostka. No kostki jest sporo. Więcej niż tej golonki, ale zaraz ją spróbujemy. Dwa ziemniaczki opiekane. O. Ziemniaczki jak ziemniaczki, całkiem smaczne. Próbuję teraz kapustki. No kapustka zasmażana. Bardzo dobra. Taki, bym powiedział, taki bigosik. Mm. Kapustka jest pyszna, naprawdę. Dobra, teraz spróbuję goloneczki. Do tego jest chrzanik i musztardka. Chrzanik chyba swojej roboty. Musztarda dobra. No ale ta goloneczka, powiem wam, skórka ni- niestety nie jest chrupiąca, mało słona. Ja jestem przyzwyczajony do jakichś olbrzymich porcji golonek. Powiem wam, z tego całego mojego dania to ta kapustka jest najsmaczniejsza. No golonka trochę malutka. Za dużo tutaj mięska nie ma. W porównaniu do mm, golonki u Bacy, to tam kosztuje sto dwadzieścia złotych, ale ta golonka to jest naprawdę kawał golony. No a tutaj taka porcja dla normalnego Kowalskiego. A ja normalny nie jestem.
No, smaczna ta golonka, tylko taka mało doprawiona, bym powiedział. Czekam na inne dania, także, które są popisowymi daniami w tej, w tej karczmie. No skóra w tej golonce jest taka, bym powiedział, że trzęsąca się taka, no taka ugotowana golonka. Czyli taka golonka z zupy fasolowej albo grochowej. Ale bardzo dobry chrzanik. No kapustka jest naprawdę pyszna. No powiem wam, chętnie to bym te kości zjadł, albo wezmę dla Tosi i Zuzi. Zobaczcie, jak wygląda placek. To jest placek świętokrzyski w wersji połowę to jest. Bo niestety ja za plackami nie przepadam. Czy tak wygląda połowa placka świętokrzyskiego? No, placek wygląda bardzo korzystnie. Mało słone to wszystko jest. Nie chcę bardzo dużo solić. W placuszku znajdują się grzybki, pieczareczki. No, ja tak mówię wam, że nie przepadam za plackami. No sosik do placuszka. To jest wieprzowinka. Widzę, że z ogóreczkiem jakimś kiszonym. O, możliwe. Chociaż szczerze mówiąc, ten placek też mi nie smakuje. Ale sosik smaczny. No, ze śmietanką to dobrze smakuje. Wracając do mięsa. Bardzo chude jest. Dobra, nie będę krytykował, ale wydaje mi się, że jest trochę za suche. Już jestem zły, że nie wziąłem tego tatara. A więc tak, zamieniłem sobie schabowego na tatara. No i powiem wam, jestem bardzo zadowolony z tego, bo ja akurat tatara to kocham. No tatar ładnie podany. Teraz dokonam, że tak powiem, <laughs> mieszania. Dobra, dodam sobie troszkę magii. Kurwa. Przepraszam, ale mi się psiuknęło, no. I tym sposobem spieprzyłem sobie tatara. Czekajcie, zrobię ujście, może to mi wyleci. No i powiem wam tak. I tatarek mi smakuje. Jeszcze sobie go dopieprzę.
Dosole. Fajne bułeczki, o, cieplutkie bułeczki są. Później wam powiem, jak to smakuje, bo tutaj po prostu zeszli się ludzie. Tatarek bardzo dobry. No bułeczka całkiem fajna. Dobra, ja to zaraz do was wracam. Także pogadamy, jak wyjdę, bo jest dużo ludzi. Pora obiadowa, teraz to się wszyscy zbierają. Widzimy się później. Zobaczcie, kto tu jadał. Gwiazdy T V N-u. Jestem w Śladków Mały. Za mną jest zajazd Wilczyniec. Zrezygnowałem ze schabowego, no bo widziałem, jak ten schabowy wyglądał. No nie był za gruby, podobno był dosyć cienko rozbity, ale powiem wam tak. Na pewno co mogę polecić, to polecam tatara, bo pierwsze co, cebulka była bardzo drobniutko posiekana i ten ogóreczek też. No ogólnie mięsko widać różowiutkie, świeżutkie, naprawdę pyszne. Bułeczki do tego zapiekane dwie dostałem, jedna chyba z jakiegoś ciemnego przemiału, druga z jasnego, więc naprawdę bardzo się cieszę, że zamiast tego schabowego zjadłem tego tatara, bo tatar naprawdę jest pyszny. Polecam tatara. Jeżeli chodzi o golonkę, golonka nieduża. W golonce było więcej kości niż tego mięsa. No taka, powiem wam, taka ugotowana, taka sote z wody, no takiego smaczku nie było. Nie tak jak u Bacy. Wszyscy jadą na tego Bacę, ale golonkę, co jak co, lepszej golonki nie jadłem w życiu niż u niego. Naprawdę, tam jest dopracowana, pyszna, kawał mięsa, kawał golonki, naprawdę rewelacja. Zresztą schabowy też był tam zajebisty. No, także Bacę polecam. Mimo całego hejtu, którego na niego idzie, u Bacy na cacy, naprawdę jest pyszna golonka. Jeżeli chodzi o schabowego, schabowego nie próbowałem. Widziałem, jak wyglądał, no nie był jakiś za duży, no. Ale widząc go, powiem wam, zrezygnowałem z niego na korzyść tatara, przez co się bardzo cieszę. Wracając do tego placka świętokrzyskiego, no powiem wam tak, ja za plackami nie przepadam. No ale ja dałem lepsze polacki. Jeżeli Gugała poleca, to polecam tutaj zjeść sobie tatara, bo no tatar, jeżeli będzie taki zawsze, to naprawdę tatar jest pyszny. Reszta przeciętna. Nawet bym powiedział, że w tym barze smakowych u nas no dużo smaczniejsze to jedzenie, doprawione, takie dosmaczone. Tu troszkę zabrakło pewnych rzeczy, chociaż tatar pyszny. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu. Trzymajcie się na razie, piona. Ja tak naprawdę jadąc z Buska tutaj się zatrzymałem, bo w Busku jak zobaczyłem, co tam można zjeść, to powiem wam szczerze, no nie chciałem iść do jakiejś no-name'owej restauracji. Wybrałem tutaj zajazd, który ma chyba cztery i sześć. Nie było źle, ale spróbujcie sobie tatara. Chciałem jeszcze powiedzieć, że pozdrawiam bardzo sympatyczną panią, która nas obsługiwała. Obsługa na najwyższym poziomie. Także na razie. Piona.